Cześć, dzisiaj jest Wizualnie, ta gra nazywa się Duke Nukem trzy D i nie, nie będzie z tego serii raczej um, gra, którą miałem zaplanowaną na dzisiaj um, z takim żarcikiem trollololololo, lolo. Miała być na temat magii ze skrótem H P i to miało być właśnie to trollololololo, ale, ale gra wymaga do działania DOSBoxa, z którym się ewidentnie źle nagrywa i jeszcze Duke Nukema dwa udało mi się jakoś nagrać z drobnymi, mniej lub bardziej asynchronami, o tyle tej gry nie dało rady. Po prostu kombinowałem, bawiłem się i ni w ząb mam materiał na dysku, no więc stwierdziłem, że nagram w ramach wytłumaczenia i tam przejścia płynnego od serii Duke Nukem dwa na jakąś inną serię, którą wymyślałem, nie wiem, na za tydzień. Nagram Duke Nukema trzy D i się pojawił problem, że nagrałem. Mam czterdzieści pięć minut materiału, który się nagrał trzydzieści minut bez dźwięku, więc ładujemy się tu jeszcze raz. Już nie mam tego poczucia takiej a, o, że widzę to pierwszy raz po tylu latach i jest tak fajnie, to działa, wow. No i, i, <clears throat> i to jest troszkę smutne, bo, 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 bo ten efekt, jak się wraca po latach do jakiejś starej gry, jest bardzo, bardzo fajny i przyznam, że ten, że, że miło się poczułem, mogąc znów sobie popykać w Duke'a dwójkę. A tu się okazało, że co owszem, mogę popykać w Duke'a dwójkę, ale bez nagrywania. Eee, ty, ty, ty. Gdzie to jest? Gdzieś, gdzieś, gdzieś tu coś jeszcze powinno było latać i mnie atakować. Widzicie, właśnie to jest ten problem. Zamiast teraz skupiać się na fajnych rzeczach, to się skupiam na tym, że tu jeszcze coś powinno być, że mi się przypomniało, że tu jest, że to widziałem na, na poprzednim nagraniu. Ła, dostałem drzwiami. Dobra, jestem tutaj. Tu sobie wrócimy przy okazji. A gdzie jest, gdzie... Dobra. I znowu to robię. I gdzie jest, i co jest, i gdzie jest? Te płaskoludy jedne. Te płaskoludy. I tym razem mi nie ten, nie wyskoczy wszystko mówiąca informacja shit happens. Yy, wyskoczył mi achievement na poprzednim nagraniu, takie główienko na, w rogu ekranu z napisem shit happens.
A, to jeszcze żyjesz. Ginżesz. Dobra, panowie, wracamy. I panie. Wracamy, panowie i panie. I skaczemy sobie trolala, tralala, tralalala. Tu mamy wszystko, tu mamy mniej lub bardziej wszystko. To ładujemy się od tej strony. Dawać ich, dawać ich. Tu mi się cały czas wydaje, że jest coś, ale to jest... Tak się odkrywało kiedyś sekrety. Szło się w kółko i, i się używało wszystkiego na wszystkim. I w końcu się coś znalazło.
Come get some.
A to... Atom! Znalazłem atom! Sister Act trzy. A, te plakaty są zabawniejsze, jak jestem starszy. Znaczy, nie w sensie tradycjonalnym ha, ha, hi, hi, he, he. Dobra, może zróbmy to od tej właściwej strony. Wow, coś tu jest? Nie, nic tu nie jest. Czyli pójdźmy od łazienki. Jestem zbulwersowany, że ten, że nie ma drugiej nogi, bo była druga noga. Backspace'em nie wiem. Nie wiem, nie wiem czym się to robiło. Yy, jestem przekonany, że to się robiło tyldą i dało się kopać z dwóch nóg naraz. Jak widzicie. O! Jest animacja kopania. Kiedyś tego nie było. Wow. W ogóle mm, to jest silnik, który nie ogarnia, poza tym, że to jest trójwymiarowa przestrzeń z dwuwymiarowymi obiektami w środku. Tak jak ten kibel, albo Duke, albo cokolwiek, do czego da się strzelić. Kanapa jest trzy D. Wow. Yy, to... <laughs> Mega. Yy, to rzecz, o której warto powiedzieć, to... A w sumie jest mniejszy, lepiej to wygląda. Yy, to, że ta gra ma spory problem z ogarnianiem czegoś tak banalnego jak... Banalnego. Teraz to się wydaje banalnego, jak lustra. Bo Duke Nukem ma bardzo rozbudowany edytor plansz. Jeżeli do tego edytora plansz wrzucicie lustro i z drugiej strony naprzeciwko tego lustro wrzucicie lustro, to w tym momencie zrobi się Aaaa! O ile dobrze pamiętam, wywalało to komputer i nie tylko mi, ale każdemu, kto się z tym borykał. Bo to działa tak, że jeżeli spojrzycie na Duke'a, on tak naprawdę jest sprite'em. To jest taki kwadracik, który jest naokoło, naokoło Duke'a, to znaczy ca cały Duke jest jakby kwadracikiem, który się wyświetla, w którym jest narysowany Duke. Jeżeli traficie gdzieś tutaj nad ramię, to i tak zranicie Duke Nukema, jakbyście strzelili tutaj. O, o, to by trafiło Duke Nukema tak samo, jakbyście trafiali mu w głowę.
Wystarczy, że traficie uch, między nogi tutaj i mimo wszystko to będzie zaliczone jako trafienie. Dlaczego? Dlatego, że to jest jeden obiekt. Obiekt, który się kończy naokoło Duke'a, powyżej lekko Duke'a, poniżej lekko Duke'a i tutaj wszystkie te, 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 te części są jakby Duke Nukemem. Chociaż my widzimy tylko tu go narysowanego. Tam, gdzie nie jest narysowane, to w edytorze jest użyty jeden kolor do przedstawienia. To jeszcze nie są te czasy, żeby było P N G albo e, photoshopowe P S D, żeby było, była opcja przeźroczystości. Nie, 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 nie. No, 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 no. Wtedy e, był jeden kolor predefiniowany do tego, żeby być odczytany przez grę jako kolor, którego nie ma, przeźroczysty. I w wypadku Duke Nukema tym kolorem jest taki łoczojebny, taki dramatycznie brutalny, różowy. Taki, taki, że bardziej się nie da. Ich. Okej, skoro chcesz zginąć, to cię killnę. Dziękuję. A! Czy on zabił swojego kumpla właśnie? To było mega. Lecimy piątkę. Zrobimy pani now-, nową dziurę. To był suchar wszechczasów. I co? I co? I co? I co? Za dużo czasu w tej grze spędziłem, wiem gdzie co jest. Już na pamięć. Tak być nie powinno w żadnej grze. A to są też te czasy, że wtedy gier, człowiek mm, dorwał jakąś gierkę i młócił w nią do upadłego. Nie było tak, że... Jak sytuacja dzisiejsza. Mam jedną grę, ale mam jeszcze pięć innych do przejścia i po prostu przelatuję. Aha, aha, dobra, dobra, widziałem, dobra. Pum! I do widzenia. Czemu ja wróciłem na górę? Próbowałem zrobić to. Nie wyszło mi, nie wyszło. Yy, tędy do kina bodajże. Ile... Wow! Jest tu jeszcze jakiś cwaniak? Nie ma. No okej. Skorzystajmy z gościnności panienki. O! Jest ten. Moglibyśmy teraz polecieć na skróty do exita, ale, ale nam się nie chce. Zróbmy to jak, jak ten, jak należy. Jednak shotgun, shotgun fajniejszy jest. Shotguny w grach ogólnie wymiatają zazwyczaj. To jest takie fajne. Pump action! Coś był u góry? W ogóle nie skojarzyłem. No dobra. No jedź. Zróbmy tak, że zróbmy tak, że... Au, też oberwałem. Brutalnie. O ile dobrze pamiętam. O, to była swego czasu gra Balls of Steel, Flipper. Nienawidzę flipperów. To był jeden z najlepiej sprzedających się flipperów wszechczasów. Duke Nukem Flipper, ten Balls of Steel. Eee, I tak, to nas machnęło do kina. Dobra, wróćmy się na piechotę, why not? To jest fajne, jak się strzeli w kubeł, to się wygnie i wróci do normy. Kuloodporne kuble. Yy, kuble, kubły.
Ice Bucket Challenge z tym byłby ciężki. Ten... I to jest Duke Nukem dwa, tak, który dopiero co przeszliśmy. Słuchajcie tego tekstu, tego suchara.
Hmm, don't have time to play with myself. Hmm, don't have time to play with myself.
I... Czemu ja...
Hmm, don't have time to play with myself.
Czy ja to...
Hmm, don't have time to play with myself.
Aha, to się... Jakby zahaczam ten moszek. Dobra, nieważne, nieważne. Nie było kminienia. No więc, jako że nie udało mi się nagrywać z gierki, z której planowałem nagrywać, zaraz będzie jebudubu. Niestety i tak mnie zahaczył. Damn it! To po to człowiek tu podlatywał, żeby nie musieć się z tym orać. Celowałem mu w głowę. Po co w Duke Nukem celować w głowę przeciwnika? Idziemy po krawędzi, idziemy po krawędzi, idziemy po krawędzi. Tutaj coś z tą krawędzią było? Nie, nie było. To się po prostu dało dostać i tyle. Tia. No nic, no nic. Mam nadzieję, że Duke Nukem zamiast H P zaspokoi wasze... Gdzie on jest? Gdzieś na demo jest, ale on jest tak bardzo dwuwymiarowy, że go nie widać. Ja spadłem przecież. Czy on złamał nogę spadając? O. Dobra, zmieńmy sobie na jetpack i jednak wlećmy tutaj, nie chcę mi się biec naokoło znowu. pięć procent jetpacka zjadłem. Dramat, dramat. No ale dobra, przechodzimy. Jest ten klasyczny walnięcie z łapy. Ja wam dziękuję za uwagę, hej! Znowu Luigi, znowu. Nie, drabie jeden. Kiedyś dawano fajną muzykę do tych gier, nie to co teraz.
Ready for action.
O kurde. Serio? Panie dwa D. O, odporny ten glina. Pewnie wziął kamizelkę kuloodporną. Nowość, nowość.